No, trudno nie zauważyć zmiany stanowiska rządu i premiera Tuska. Cały czas zapewniał nas, że nie ma żadnego kłopotu tak naprawdę na granicy polsko-niemieckiej, że ilość tych osób, które są nam przez Niemców przekazywane, to są dziesiątki, a nie setki albo tysiące. No a nagle jednak zmiana stanowiska i zamyka, czy wprowadza kontrolę na granicy. No widać, że coś tu nie do końca gra. Ja się obawiam, że wobec tego, że dotychczas rząd Donalda Tuska nie miał ochoty zająć się tym tematem na poważnie w taki sposób, żeby rzeczywiście uniemożliwić Niemcom po prostu przerzucanie nam nielegalnych migrantów, że to, co teraz obserwujemy, to jest jednak jakaś forma gry, raczej na to, żeby tym wszystkim wolontariuszom, którzy dokumentowali i sprawdzali sytuację na granicy, uniemożliwić dalszą pracę, uniemożliwić sprawdzanie, czy rzeczywiście takie nielegalne przerzucanie do nas migrantów ma miejsce, niż to, żeby faktycznie tę sprawę zatrzymać. A przypominam, że w zeszłym roku, tylko w zeszłym roku, 10 tysięcy nielegalnych migrantów Niemcy do nas wydaliły. W tym roku nie mamy dokładnie danych, nie wiemy, jak to wygląda, natomiast pojawiły się inne ciekawe dokumenty, na przykład redaktor Fedorowska przedstawiła dokument niemieckiej policji, z którego wynika, że tylko od stycznia do maja do Polski zostało przerzuconych przez niemieckie służby 13 nielegalnych migrantów, którzy w Niemczech zostali określeni jako niebezpieczni dla niemieckiego porządku publicznego, dla bezpieczeństwa państwa niemieckiego. Chciałbym mieć taką nadzieję, że Polacy i polskie władze wiedzą, kto na nasze terytorium trafia, ale raczej nie mam wątpliwości, że takiej wiedzy po prostu nie mamy. Ta współpraca jest skandaliczna, a chyba wisienką na torcie tej współpracy, a tak naprawdę dramatycznej sytuacji w relacjach polsko-niemieckich jest to, co się wydarzyło kilka dni temu. To znaczy niemiecka policja zagłuszyła drona wolontariuszy z ruchu obrony granic, który po prostu patrzył, czy jacyś nielegalni migranci nie przedostają się na polską stronę. Robili to w pełni legalnie, ze swoim sprzętem i co najważniejsze, w polskiej przestrzeni powietrznej. No, czy mamy przejść do porządku dziennego nad tym, że Niemcy ze swojego terytorium zaczynają zagłuszać cywilne jednostki znajdujące się na naszym terytorium? No nie, to jest jakaś chora sytuacja, wobec której jednak milczenie władz Polski pokazuje, że raczej traktuje te wszystkie działania jako pozorowane, skoro nawet w takiej sprawie czy minister spraw wewnętrznych, czy minister spraw zagranicznych nie wzywa chociażby ambasady niemieckiej do złożenia wyjaśnień w tej sprawie. No, Naprawdę, umówmy się, jakikolwiek kraj nie zacząłby zagłuszać naszych jednostek znajdujących się w polskiej przestrzeni cywilnej, powietrznej, no to chyba zgodzimy się, że ktokolwiek by to nie był, to nie jest normalne działanie, że to jest raczej objaw bardzo takiego agresywnego działania, które chyba wśród państw NATO, Unii Europejskiej nigdy nie powinno mieć miejsca.